Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Gdy nie wrócę, niechaj wiosną rolę moją sieje brat. Kości moje mchem porosną i użyźnią ziemi szmat. W pole wyjdź pewnego ranka, na snop żyta ręce złóż i ucałuj ja kochanka. Ja żyć będę w klosach zbóż. I ucałuj ja kochanka. Ja żyć będę w klosach zbóż.
Pod tym krzyżem prawdopodobnie jest pochowany tylko jeden bohater. Nazywał się Jan Jabłoński. Był szlachetnie urodzonym chłopakiem, pochodził z zamożnej rodziny i do powstania się zaciągnął bez wiedzy i bez zgody rodziców. Został zraniony podczas właśnie tej potyczki na Wyspie Polackiej. Mieszkańcy miejscowi, właśnie mieszkańcy Mamowia, przenieśli jego do, do wsi. Został schroniony w, w komorze u, u mieszkańca wsi Józefa Janczewskiego. Pielęgnowano go. On rozumiał już, że jest niestety śmiertelnie ranny, więc prosił tylko o jedno, żeby nie informować rodziców, bo bardzo się bał, że, że, no, że będą po prostu go zbyt długo opłakiwali. Kiedy umarł, to właśnie tak jak mi opowiadała sąsiadka, że cała wieś po nim płakała, bo był, był młody, piękny i każdy widocznie Jakoś się wczuwał w tą, w tą sytuację, bo każdy miał dzieci, wnuki. Bardzo go żalowali i właśnie po, pochowali go tutaj pod lasem. Z czasem tutaj stanął krzyż drewniany, a potem właśnie w czasach wolnej Polski został wzniesiony ten oto betonowy krzyż. Miejscowi ludzie opowiadali, że przez dłuższy czas tutaj przychodzono, modlono się pod tym krzyżem, a nawet chowano tutaj malutkie dzieci, noworodki, które jeszcze nie otrzymały sakramentu chrztu. Nasz Jan Jabłoński, o którym właśnie ludzie mówili, że Jabłoński, tak? Jabłoński. Znano początkowo tylko jego nazwisko Jabłoński, ale zaczęłam szperać ksią- w książkach, szukać i właśnie natrafiłam na taki wpis jakichś dokumentów, że oto obywatel Feliks Wysłouch przyprowadził do oddziału powstańczego Jana Sędka trzydzieści pięć osób z Wilna, a wśród nich szlachcica Jana Jabłońskiego. I mi się tak od razu wszystko, wszystkie te jakieś niedopowiedzenia sprowadziły w jeden wątek. Myślę, że właśnie chodzi o ten grób i o tego Jana Jabłońskiego. To była absolutnie nierówna walka, bo kozacy, czyli no, wojsko Imperium Rosyjskiego było dobrze uzbrojone, to, było, to była regularna armia, to oni mieli mundury, oni mieli dobrą broń i przede wszystkim przeważali powstańców liczebnie. Było ich o wiele więcej. I to jeszcze raz świadczy o tym, jak bardzo ludzie chcieli tej wolności. Że po prostu szli i walczyli takimi siłami, jakimi dysponowali.
Na obrzeżach Puszczy Rudnickiej powstanie styczniowe nabrało takiego napędu właśnie na wiosnę i latem tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. W pewnym momencie do oddziałów powstańczych do, dołączyli się strzelcy leśni, leśna straż i właśnie tutaj na, na tych terenach przebiegały walki. Jedna z nich, taka potyczka z oddziałami kozackimi, właśnie miała miejsce drugiego czerwca. W tym dniu też większość została zabita. Mieszkańcy Mamowa i okolic, mimo że czynnego udziału w powstaniu nie brali, ale wspierali powstańców walczących o wolność waszą i naszą na różny sposób, w taki sposób, jaki mogli. Do, dożywiali, pielęgnowali rannych, ale kiedy właśnie nastąpił ten kres ich życia, ich żywota, to po prostu spełnili swój chrześcijański obowiązek i chowali ich. Opowiadali później, że ciała obmywano w jeziorze okolicznym i grzebano tutaj na tym wzgórzu, na Wyspie Polackiej, na tej wyspie, gdzie walczyli i gdzie właściwie zginęli. Tutaj zostali pochowani. Ilu ich tu jest, dokładnie nie wiemy. Prawdopodobnie piętnastu. Kiedyś mój tatuś wspominał, że czterdziestu. No ale nie, nie, nie możemy tego potwierdzić. I chociaż nie znamy ich z imienia i nazwiska, wiadomo, kim byli dla nas ogromnym takim wzorem patriotyzmu, że rzucali swoje rodzinne siedliska i szli walczyć za ojczyznę. Mieszkańcy wspierali, chociaż wiedzieli, że co, co za to grozi, mianowicie śmierć albo zesłanie na Sybir. Mimo wszystko wspierali, pomagali. Początkowo stał krzyż drewniany, ale za czasów Piłsudskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zostały wzniesione wszędzie na, na miejscach właśnie spoczynku powstańców styczniowych, zostały wystawione takie żelbetowe krzyże. Wiadomo, że Józef Piłsudski miał, darzył powstańców styczniowych szczególną czcią i starał się upamiętnić ich, ich ofiarę dla ojczyzny. Zawsze jak tutaj przychodzę, to odczuwam ogromne wzruszenie i dumę, ogromną wdzięczność, bo przecież ci ludzie walczyli za, za ojczyznę, której nie mieli, za wolność, która była tak upragniona. A teraz, kiedy przychodzę, to zawsze myślę, że przecież ci ludzie walczyli o to samo, co dzisiaj walczą, walczy naród ukraiński.
W pewnej odległości od moich rodzinnych krzyży w Mamowiu znajduje się jeszcze jeden krzyż w trudno dostępnym miejscu niedaleko wsi Inkleryszki. Może zbyt mało wiemy na temat tego krzyża. Może przez to, że w czasach radzieckich bardziej się eksponowało historię tych czasów właśnie sowieckich, drugiej wojny światowej. A tymczasem o tym, że całkiem niedaleko znajduje się krzyż powstańczy, nikt nawet nie wiedział. Według właśnie tych opisów w gazecie przedwojennej spoczywa tutaj dwóch braci Kuncewiczów. Jak mieli na imię? Nie wiem, na pewno możliwe, że w, w tych opisach dawnych coś tam jest, jest, ale to tyle, co wiem. Niestety nie wiem, czy ktoś tu jeszcze jest, spoczywa tutaj w tym, tej mogile, ale jeżeli chodzi o te bardziej odległe czasy, to właśnie y, wspominała mi pani Władysława Dzikiewicz, że y, za czasów polskich, właśnie kiedy zmarł Józef Piłsudski i na jego cześć w Krakowie usypywano kopiec, to z mogil powstańców każdy uczeń musiał garsteczką pobrać ziemię i wsypać do worka. Właśnie ta ziemia z powstańczych grobów była dostarczona do Krakowa i tam był usypany kopiec Piłsudskiego. Była też obecna tam ziemia właśnie z tych naszych miejsc, z Mamowia, z Rudnik, z Inkleryszek.
Tak siedząc tutaj w tym głębokim lesie, które w tym miejscu, które bardzo mi przypomina Puszczę Rudnicką, odczuwam taki spokój, oczywiście, że dumę, że mieliśmy takich bohaterów. Ta, ta pamięć nasza mierzy się krzyżami i wolność mierzy się krzyżami i musimy jakoś ten dług wdzięczności spłacić.